Mów kiedy.
No już.
Dobra. Mamy tu trzy różne pistolety. Zaczynając od 70 zł, około 160 zł, 1400 zł. To jest pistolet typowo do malowania dużych powierzchni, dlatego że smuga tej farby to ma tej szerokości i do małych elementów się zupełnie nie nadaje. Maluje się nim bardzo komfortowo, z tego względu, że ta maszyna, ona podpompowuje ten wąż, który się nadyma, on się rozdyma. I malowanie jest takie, że malujemy i co jakiś czas to robi bzz, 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 bzz i cisza, bzz, bzz, bzz i cisza. Maluje się tym świetnie wszystkimi farbami. Ja to głównie dachy maluję, dlatego tak wszystko jest upaprane na różne kolory. Ale maluje się tym naprawdę świetnie. Ale trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że należy to bezwzględnie uziemić. Bezwzględnie uziemić, bo ten pistolet na metalowym dachu, nie wiem czemu, czy to się elektryzuje, czy coś, potrafi kopać. Po prostu mamy kopnięcie prądem, przeskakuje iskra, no i przy rozpuszczalniku może nam to zrobić niezłe kuku. Ten malutki pistolet, który używałem do tej pory, który się no już w zasadzie kończy, rozpyla bardzo ładnie. Niestety do farb akrylowych to się zupełnie nie nadaje, tylko wyłącznie do jakichś rozpuszczalnikowych farb. Rozpyla bardzo drobno, tworzy raczej taką mgłę, nie tworzy takiego wachlarza, także malować się nie maluje może komfortowo, starannie trzeba malować. Brakuje tego wachlarza, który tworzy jakby taki pędzel do malowania. To po prostu rozpyla taką chmurą. Stąd też bardzo dużo farby idzie. Lekki wiaterek i to wszystko nam wywiewa na wszystkie strony. To, co ostatnio kupiłem, ten pistolet. Malowałem wczoraj tym pistoletem drewnochronem takie panele drewniane. 10 paneli malowałem 4 razy i pomalowałem. Bardzo szybko to poszło. Czterokrotnie malowane. Wszystko ładnie, pięknie, tylko tak. Litr farby plus tego masa ze 2 kilo. Machając 3 kilogrami farby po wzdłuż tych słupków, to przy piątym panelu to już myślałem, że mi ręka odpadnie. Już dwoma rękoma malowałem, przekładałem do lewej, przekładałem do prawej i całą tą rękę miałem ulaną farbą. A czemuż miałem ulaną farbą tą rękę tutaj? Ano z tegoż powodu, że to zasysa tędy ten rozpyloną farbę. On tu zasysa. Tu widać na tym, widać, że jest tu pełno farby i ta farba gdzieś w wnętrzu tam spływa i wylatuje, wypada, tu sobie tą szczeliną wylatuje. No i oczywiście po kablu leje się i leje rękę. Zbyt bliska odległość jest tego ssania tego powietrza w stosunku do tej dyszy.
Malować się maluje, powiem, że bardzo dobrze, bo można sobie to ustawić ten wachlarz, teraz w tej chwili jest pionowo do malowania, ale można go sobie równie dobrze ustawić poziomo. Także to malować się maluje dobrze. Czyszczenie tego jest też bardzo proste, w przeciwieństwie do tego gówna, gdzie tu wyczyścić, to trzeba wyczyścić, rozebrać, wysuszyć, zostawić takie rozebrane, bo inaczej już nie uruchomimy tego w życiu. Co do farb akrylowych, robiłem tylko próbę i raczej zachwycony nie byłem, z tego względu, że to raczej chlapie mocno farbą, niż ją dobrze rozpyla. Także są takie duże krople. Wydajne to jest jak do malowania elewacji, jakby ktoś potrzebował, to wydaje mi się, że to będzie dobre, ale <laughs> niestety do malowania we wnętrzach mieszkania, ścian, nie przechylaj tej komórki na bok. Do malowania ścian we wnętrzach to raczej się to nie nadaje. To jest zbyt duży, a farbę trzeba dość rzadko ustawić, co prawda nieco gęściejszą niż na tamtym pistolecie, ale dość gęsto. Jeszcze wracając do tego pistoletu. Wkurzające w tym pistolecie jest to, jeszcze oprócz tego, że ta farba nam się tu leje po nadgarstku, to jest to, że w tym miejscu nam sparzy. Normalnie parzy. Tu w tym miejscu on jest taki gorący, że nawet przez rękawicę parzy. Normalnie parzy, parzy, parzy w dłoń. Druga kolejna rzecz to jest to, że z boku, z tych dyszy naprowadzających, one się nam co rusz to zapychają, gdzieś zachlapują się farbą i co jakiś czas niestety trzeba wziąć paluszka i tą farbę tutaj zeskrobać, dlatego że to daje bardzo gorące powietrze i ta farba bardzo szybko obsycha tu w tych miejscach. Także jak ja malowałem te panele, no to praktycznie rzecz biorąc po każdym nalaniu zbiornika, a taki zbiornik to wystarczał mi, ja wiem, na jakieś 5 metrów kwadratowych tych paneli, to jest lida, ale jeszcze wrócę do tego zbiornika. To niestety tu się zapychało. Zapycha też się sama dysza, ale to też wszystko zależy od czystości farby. Ten pistolet ma kolosalną wadę taką, że niestety tu nie ma żadnego sitka na ssaniu. I jak nie daj Boże jakiś śmieć mamy, to od razu go <laughs> mamy tu w dyszy albo w tej dyszy tu o. I nam blokuje, ale wystarczy kilka razy ruszyć i to szczeli i poleci. Ale tego brakuje. Druga rzecz, nie możemy, tu mamy max farbę do nalania. I rzeczywiście tak naprawdę to nie nalejemy nawet dotąd, nalejemy głównie dotąd, dlatego że ta rurka ma już dość dużą objętość. Jak wkładamy tą rurkę do końca, to nam się tu farba wylewa. Także tak naprawdę możemy nalać farbę tylko dotąd. Tak mniej więcej ten nic to jest raczej chyba niemożliwe.
Myje się to ładnie, bo to się pięknie rozbiera, można to wszystko zdjąć, wyczyścić. To nam się trochę jeszcze ubrudzi, bo jeszcze są jakieś syfy po tym drewnochronie. Do takiego typu wymalowań się nadaje. Wady ma, no ma duże. Nie wiem, czy na dzień dzisiejszy bym tego typu pistolet kupił, czy bym jednak nie kupił pistoletu, gdzie ten wiatrak cały jest przewieszony na ramieniu i gdzieś za plecami, bo takie nawet praktycznie w tej samej cenie takie widziałem i ta dysza, to wszystko to w tamtych pistoletach i w tym to jest identyczne. To jest niby zwarte, ale no niestety zsie tą farbę i zalewa, ta farba tu wypływa. <laughs> Nie wiem, jak to będzie, jakby dłużej pomalował farbami wodnymi, bo jednak z konieczności muszą być one dość rzadkie, żeby to się malowało. I nie wiem, czy ten silniczek długo w ogóle wytrzyma na... I tyle w zasadzie na temat tych trzech różnych pistoletów. Czy polecam? Do drobnych prac, jak ktoś potrzebuje jakieś ogrodzenie pomalować, czy coś, to tak, ale raczej skłaniałbym się do tej wersji, gdzie ten odkurzacz mamy na osobnym za plecami, bo raz, że ta końcówka będzie dużo lżejsza niż to z farbą, a po drugie, trzymając ten cały wentylator za plecami, nie będzie nam łapał tej farby, która tu się rozpyla i nie będzie tego efektu zalewania tu rąk i cały jest człowiek upierdzielony, jak nie wiem co. Tego pistoletu to tak naprawdę nie polecam. Absolutnie nie. To jest, on ładnie rozpyla, ale on rozkurza więcej niż rozpyla. Nie wiem, czy on dokładnie do czego ja go używałem, dość sporo, ale jest kłopotliwy. Musi być bezwietrznie, nie może być żadnego podmuchu. Najlepiej jakby ta powierzchnia malowana była na płasko, nie na stojąco, bo to wiaterek nosi na lewo, na prawo. To tak. Wydajność tego jest też dość dobra i nie należy narzekać, ale to raczej do powierzchni płaskich i to jeszcze na dodatek leżących. No niestety, coś za coś. 70 zł, 170 i najlepiej malujący ten 1400. No, dysze są tu wymienne. Pierwszorzędnie tu się czyści dysze, bo tylko wystarczy obrócić, wrócić i już pistolet maluje z powrotem. Ten cycek, który tu się zrobił, to się po prostu zrzuca i maluje się tym świetnie. I to by było na tyle.